Pretekstem do tego filmu była sytuacja, kiedy wracałem z Patrykiem jego patrolem i wtedy zrobiliśmy chyba tysiąc kilometrów i kiedy wysiadłem z tego auta po całym dniu jazdy, czułem się fatalnie, głowa mnie bolała, no po prostu żyć się nie chciało i zastanawiałem się, czy to jest kwestia pokonanych kilometrów, czy może tego, że niektóre terenówki są za głośne i to ten hałas powoduje no właśnie taki dyskomfort. Ile?
Autostradowa. Trzeba muzyki słuchać głośno i tyle.
Ale już się nie da, bo muzyki też nie słychać.
Nie, tak jest dobrze, to da się.
Tak, no słychać, no świetnie słychać.
Albo głośno, albo wcale, słuchaj.
No i zacząłem się zastanawiać, co powoduje ten hałas. Czy to jest konstrukcja samochodu z lat dziewięćdziesiątych, czy to jest kwestia wyciszenia, a raczej braku wyciszenia w tym samochodzie, czy to jest może kwestia, nie wiem, głośnego silnika, który tam brzmi pod maską. Może to jest kwestia opon, bo wiadomo, że w tym samochodzie są założone opony terenowe w rozmiarze trzydziestu pięciu cali i są to M T ki, a jest taka opinia, że im bardziej terenowa opona, tym jest głośniejsza. I czy to wszystko się jakoś przekłada i czy to wszystko da się jakoś zmierzyć? Zanabyłem takie urządzenie, które służy właśnie do pomiaru głośności. Może nie jest super profesjonalne, ale na potrzeby naszych testów w zupełności wystarczające. Jest taka opinia, że w terenie najgłośniejsze są właśnie motocykle. Tutaj spotkałem taką ekipę i pozwoliłem sobie na takie testy. Słychać, że jest głośno i widać, że jest głośno, ale co tak naprawdę wskazuje to urządzenie? Poziom głośności mierzy się w decybelach i jest to skala logarytmiczna, a nie skala linearna. Prosty przykład. Jeśli jeden samochód jest głośny i ma pięćdziesiąt decybeli, a drugi ma tych decybeli sto, to nie znaczy, że jest dwa razy głośniejszy. Właśnie skala logarytmiczna tłumaczy, że ta głośność jest kilkadziesiąt razy większa. To znaczy, z tego co przeczytałem i z tego co zrozumiałem, to różnica trzech decybeli świadczy o tym, że coś jest dwa razy głośniejsze. Także nasze odczucia są bardzo subiektywne. Każdy inaczej słyszy, każdy ma inną skalę. Dodatkowo z wiekiem no też słyszymy coraz gorzej. Także rzeczywiście każdy z nas ma prawo słyszeć troszkę inaczej. Dlatego wziąłem to urządzenie, żeby mieć jakby czarno na białym te wszystkie liczby i te wszystkie statystyki. Tak jest cicho w aucie, jak się mówi szeptem. A teraz jak jest głośno, kiedy się słucha muzyki.
A może się wyjedzie? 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 Zapinam cztery H. A może się wyjedzie? Do przodu auto gna. A może się wyjedzie? Zrobimy co się da. A może się wyjedzie?
To była demonstracja, co znaczy cicho, a co znaczy głośno. W samochodzie oczywiście to nie jest do końca wiarygodne, ale tak brzmi szept jednej osoby oczywiście. Dlaczego na zewnątrz nie ma zero decybeli? Dlatego, że zero no to jest poziom absolutnej ciszy, a przynajmniej u mnie na wsi na zewnątrz jest właśnie około czterdziestu decybeli. Jak się rozmawia w samochodzie, no to widać, jakie to są wartości. Jak się słucha muzyki, to zobaczyliśmy. A czy terenówki są głośne? Sprawdzamy. Nawet nie będzie różnicy przed odpaleniem i po odpaleniu. Dodaj gazu! Tam jest silnik jeden pięć benzynowy i bardzo często słyszałem takie uwagi, że nie słychać, że ten silnik pracuje. I rzeczywiście auto z zewnątrz jest bardzo cichutkie. Proszę, jak jest cichutko w Jimmy. Na zewnątrz jest czterdzieści decybeli i to jest poziom hałasu na wsi, a w środku auta, a jak brzmi po odpaleniu silnika? Gaz! Dodaj gazu!
Gaz! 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 Dodaj, dodaj! Jak brzmią ramy z silnikiem V osiem pod maską, pięknie bulgoczą, ale jest głośno. Podczas wizyty u chłopaków pozwoliłem sobie zmierzyć głośność tego potworka, który ma kompresor i pięćset koni pod maską. Oczywiście, że te testy nie są wiarygodne, bo jesteśmy w garażu i tutaj jest o wiele głośniej, no ale na moim mierniku skala się skończyła. Są trzy powody, dla których terenówki są głośne. Pierwsza kwestia to oczywiście, że są to auta stare, e, najczęściej bardzo słabo wyciszone. Druga kwestia to jest to, że słychać mechanizmy, napędy, e, słychać silnik w przypadku Patrola, słychać intercooler, te wszystkie turbiny i tak dalej słychać. No i trzecia kwestia to są opony. I opony, szczególnie M T ki, to już jest taki hałas, który niektórym może przeszkadzać. Dlaczego opony terenowe szumią? No wystarczy zobaczyć na ten bieżnik i jakby to jest odpowiedź. Dodatkowo no jakby tutaj jest dużo mięsa, w środku jakby to powietrze też rezonuje. Ta guma ma inny skład niż taka szosowa opona, także wyją. Jak bardzo wyją? No moim zdaniem M T ki to jest no kilka razy głośniej niż na oponach typu A T, a Simexy to już jest w ogóle poza skalą. Ale jak kupiłem Wranglera na szosowych oponach, to naprawdę nie było słychać szumu opon. Spokojnie się jeździło, powyżej stu czy tam przy stu dwudziestu zaczynały się problemy, bo czuć było wiatr. Słychać było wiatr, wiadomo, ten samochód no ma taką budowę, powiedziałbym, mało aerodynamiczną, ale to jest norma. I przy stu dwudziestu Nie było słychać silnika, bo silniczek naprawdę cicho pracuje, w środku jest wszystko ok. Słychać, jak świszcze wiatr w uszczelkach i w tych wszystkich zakamarkach nadwozia. Ale jak założyłem M T ki, to pojawił się szum. Taki szum startującego odrzutowca może trochę, taki miarodajny, usypiający trochę. I ten szum jest już przy, nie wiem, dwudziestu, czterdziestu na godzinę i ten szum nie znika. Także jak ktoś myśli o terenowych oponach, a naprawdę lubi, żeby było cicho w, w samochodzie, lubi posłuchać radia i tak dalej, to M T ki to nie jest dobry wybór. Tutaj się nie da z tym nic zrobić i ta, jakby ten szum tych opon jest słyszalny przy każdej prędkości. Oczywiście im szybciej, tym gorzej. Ten Land Rover to wiadomo, że jest nowoczesny S U V, bardzo dobrze wyciszony na zwykłych szosowych oponach. Pierwszy test polegał na tym, żeby samochód przejechał blisko, dodając gazu. Za drugim razem samochód praktycznie się toczył z rozpędu i chciałem zobaczyć po prostu, jak bardzo szumią same opony. Te dwa małe samochody mają podobne gabaryty, mają podobne silniki. Oczywiście Jimny jest na oponach typu A T, a Samurai jest na Simexach. Simexy mają takie opinie najbardziej głośnych opon terenowych w ogóle. Rozmiar jest bardzo podobny, oczywiście Simexy są troszkę większe, no Suzuki Samurai też jest troszkę bardziej głośny, ale myślę, że widać różnicę pomiędzy jedną a drugą oponą.
Wniosek jest taki, że rzeczywiście im bardziej terenowa opona, tym poziom hałasu jest wyższy. A teki moim zdaniem mają taki poziom akceptowalny, to znaczy w Jimiaku nie słychać, że te opony szumią. Szumi trochę karoseria, no bo wiadomo, że to jest auto bardzo kanciate, ale moim zdaniem to jakby jest taka opona, która nie przeszkadza podczas jazdy. To znaczy, jeśli ktoś jest bardzo uczulony na hałas w swoim samochodzie, to Ateki moim zdaniem to jest wszystko, co można założyć. Jeśli chodzi o Simexy, to nawet w Samuraju w rozmiarze trzydziestu jeden cali są to bardzo głośne opony, to widać, słychać i czuć. Ja znam osoby, które na Simexach podróżują i wybierają się na takich oponach, nie wiem, na przykład do Albanii, Rumunii, robią tysiąc kilometrów, bo po prostu czują się bezpiecznie na takich oponach w terenie. Ale wiem, że prędkość przelotowa takich samochodów to jest osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia na Simexach moim zdaniem to już jest próg bólu, a sto czterdzieści jest w ogóle nieosiągalne, również ze względu na indeks prędkości tych opon. Podróżowanie z dużą prędkością na Simexach to jest naprawdę skrajny masochizm i jak ktoś to robi, to naprawdę gratuluję. Ja bym nie wytrzymał. M T ki szumią i to słychać. I słychać to w moim Wranglerze, gdzie to jest rozmiar trzydziestu trzech cali, a są to nowe opony dobrej marki i tak dalej, ale ten szum po prostu jest słyszalny i myślę, że dla kogoś, kto pierwszy raz wsiada do terenówki, to może być duży szok. Na M T kach we Wranglerze przy stu dwudziestu to spokojnie jeszcze można rozmawiać, słuchać radia. Przy stu czterdziestu robi się, tak powiedziałbym, mało komfortowo i wtedy najczęściej po prostu słychać po pierwsze opony, bo to słychać, a po drugie słychać opór wiatru. To znaczy ten samochód no jakby no wygląda jak wygląda, jest to po prostu taki większy kiosk ruchu, e, który rozpędzony do tej prędkości powoduje taki szum wiatru, że moim zdaniem rozmawianie czy słuchanie radia trochę nie ma sensu, e, dlatego bezpieczna i taka no, normalna prędkość to jest jakaś sto dwadzieścia na godzinę. Ale największy hałas i największe zamieszanie zrobiła taka listwa LEDowa. Ona jest bardzo wąska, szczupła i myślałem, że będzie dobrze, ale niestety w momencie, kiedy ją zamontowałem, wrażenie jazdy powyżej stu na godzinę jest dramatyczne. Jest takie poczucie, że jadę w jakiejś burzy, w jakiejś wichurze, w jakimś tajfunie. Tak mocno czuć takie uderzenia wiatru. I ten wiatr nie chodzi o to, że uderza on z przodu tutaj w listwę, tylko odbija się od szyby i tutaj te wszystkie, e, radiatory powodują, że no, ta listwa zaczyna wyć, szumieć, pojawiają się takie wibracje. Oczywiście robiłem takie różne regulacje, że no nie wiem, Tak ją ustawiałem, tak ją ustawiałem, żeby zobaczyć, jaka jest różnica. Różnica oczywiście jest delikatna, ale niestety to jest największy sprawca hałasu w Jeepie. I taki mały L E D bar potrafi tak hałasować, że nie da się jechać powyżej stówy. I to jest o wiele gorsze niż, nie wiem, wycie silnika czy szum opon. To po prostu wyje. Zmieniłem L E D a na inny, taki bardziej klasyczny, też wyło. Także teraz kupiłem takie uszczelki, które tutaj wprowadzę w wolnej chwili i zobaczę, czy jest lepiej. Ale to jest po prostu dramat, także na razie ta listwa jest ściągnięta, no i da się normalnie jeździć. Jimny na przykład to jest bardzo fajny samochód, który na postoju super jest wyciszony, silniczka nie słychać, ale podczas jazdy dają znać o sobie napędy, przełożenia, słychać skrzynię biegów, słychać te kręcące się trybiki i tak dalej. To jest irytujące. Na przykład piątka jest najbardziej cicha, ale na pozostałych biegach jest głośno i to jest głośno z, właśnie z powodu nie opon, bo tutaj są ateki, tylko z powodu tych klasycznych mechanizmów, które występują w terenówkach. Także coś za coś, dzielność terenowa kosztem komfortu. Ile jest?
dziewięćdziesiąt na godzinę.
Jeśli chodzi o Patrola, to Patryk pewnie troszkę się zdenerwuje, ale ja uważam, że ten samochód jest za głośny. I naprawdę, jeśli się robi długie trasy, to to czuć, szczególnie jeśli jedzie się po autostradzie z prędkościami powyżej stu dwudziestu na godzinę. Proszę bardzo, oto dowody. Ile?
Autostradowa.
W Patrolu teraz jest sto czterdzieści na liczniku i jest takie po prostu wrażenie, że się prawie nie da rozmawiać. Czy się da rozmawiać?
Nie jest tak głośno.
Nie jest tak głośno.
Tutaj trochę mi drzwi nie dochodzą do końca i jak docisnę je ręką, to, to robi się ciszej.
Słychać M T ki, słychać jak wiatr gwiżdże w drzwiach, bo są trochę takie nieidealnie dolegające. No jak się radio odpali, to już nic nie słychać. Także ogólnie teraz zwolnimy do stu dwudziestu. Teraz słychać tylko wiatr i szum uszczelek i M T ki słychać.
M T ki.
M T ki słychać, ale to jest taki miły dźwięk, można się przyzwyczaić, co?
No do M T ków tak.
Dobra. Jakbyś miał redukować głośność samochodu terenowego, to byś zmienił opony na A T, czy byś szukał innych pomysłów?
Ja po pierwsze muszę wyprostować ramki okien, żeby dolegała mi uszczelka i wymienić tu uszczelki, bo w drzwiach kierowcy największy luz jest. Mam też zawiasy walnięte i te drzwi się ruszają, więc jak uszczelnię drzwi, to nie będzie tego wiatru takiego wkurzającego i zostanie jeszcze kwestia tego, że mogę po prostu zdjąć dywaniki i wykleić automatą wygłuszającą, bo to jest jednak stare auto z czasów, gdzie nie wygłuszano jeszcze dobrze aut. I tak naprawdę jak się go dobrze wygłuszy, to powinien e, być tak samo cichy w środku jak kolejna generacja Patrola.
A, no i u mnie przez to, że intercooler jest na górze, to jest dosyć blisko i słychać, e, jak gwiżdże powietrze doładowane w intercoolerze. To jest taki dźwięk, który może trochę irytować, albo ktoś się przyzwyczai i go polubi, albo nie. Jak jest intercooler na górze, to po prostu jest głośniej.
Myślę, że ten dźwięk jest miły dla ucha, szczególnie, że pamiętasz, ile zapłaciłeś za swap, także mówisz, to jest ten dźwięk, który kosztuje trzydzieści tysięcy.
Tak. Ten dźwięk przypomina ci o mocy. To jest dźwięk mocy, wiesz, on ci mówi, że jest moc, nie? Jakby bez tego, jakby jak przestanie gwizdać, to znaczy, że mi się turbo wysrało i wtedy nie będzie mocy.
Wnioski podsumowania są takie, że gdy będę miał siedemdziesiąt lat, to będę jeździł na Simexach, powiem szczerze, nawet celowo, bo utrata słuchu w tym wieku jest tak duża, że w ogóle nie będzie mi to sprawiało żadnego problemu. W ogóle będę się cieszył, jeśli cokolwiek będę słyszał. E, widzę, że Patryk, młody człowiek, jest tak zafascynowany swoim samochodem, że jemu nie przeszkadza hałas. W ogóle dla niego szumiące opony, czy wyjący silnik, czy uszczelki to nie jest żaden problem. Po prostu ma radochę, lubi jeździć tym samochodem i rzeczywiście pokonuje długie trasy, lubi jeździć i pewnie mu tak zostanie. Dla tych wszystkich, powiedzmy, no, miłośników jakiegokolwiek komfortu w terenówkach, powiem tak, że największy dylemat to są jednak opony. To jednak opony wpływają na ten szum i na ten hałas, pomijając oczywiście kwestię konstrukcji, wyciszenia różnych e, terenówek. Nie wiem, czy warto jeździć na M T kach, jeśli ktoś nie jeździ w trudny teren. Może rzeczywiście lepiej założyć ateki, opony, których praktycznie nie słychać. A najczęściej słyszę taką odpowiedź, jeśli ktoś zgłosi się z pytaniem, jest głośno w samochodzie, co mam zrobić, to najczęściej offroadowcy udzielają jednej odpowiedzi. Zrób po prostu głośniej radio i to wszystko. I tym optymistycznym akcentem bądź co bądź kończę nasze amatorskie testy. Idę montować uszczelki do leda i mam nadzieję, że nie będzie świstał.